Oblicz sumę wszystkich czynników pierwszych liczby 9350, jeżeli największy z nich wynosi 17. Rozłóżmy podaną liczbę 9350 na iloczyn czynników pierwszych. Dzielimy podaną liczbę na 17, bo wiemy, że dana liczba dzieli się na 17. Jest to największy z czynników podanej liczby. Jeżeli pisemnie gdzieś na marginesie sobie wydzielisz podaną liczbę, wynik otrzymujesz 550. Widzimy, że ta liczba dzieli się na 5. Więc po podzieleniu, tutaj już nawet w pamięci widzimy, że mamy 110. Podzielimy to teraz na 11, bo widać, że ta liczba dzieli się na 11, to jest 11 razy 10, więc 110 na 11 to jest dziesiątka. Dzielimy to na 5, to 2 i 2 dzielimy na 2, to 1. Moglibyśmy, myślę, że widzisz, rozpisać podaną liczbę jako iloczyn tych liczb z prawej strony kreski. Piątkę tutaj moglibyśmy zapisać piątkę do kwadratu, ale rozpisuję to jako iloczyn poszczególnych liczb pierwszych. Ale w naszym zadaniu potrzebujemy sumę tych czynników pierwszych tworzących właśnie podaną liczbę, więc należy dodać 17, dodać 5, dodać 11, dodać 5 i dodać 2. Jak sobie to zsumujemy, otrzymujemy 40. Dajmy odpowiedź do zadania. Suma wszystkich czynników pierwszych liczby 9350 wynosi 40.